Pan zstąpił z nieba pod postacią chleba, choć skryty bez świty, lecz prawy Bóg. Cichy bez chwały, daje się nam cały. Padnijmy na kolana, uczcimy niebios Pana z miłością, z czułością wiernych sług. Jezus przychodzi, troski nam osłodzi, więc śpieszmy, więc śpieszmy do Jego stóp. On ma z ołtarza łaską swą obdarza. Padnijmy na kolana, uczcimy niebios Pana z miłością, z czułością wiernych sług.
Przez pierwsze wieki chrześcijaństwa biskupi, teologowie, a nawet cesarze rzymscy zastanawiali się, kim właściwie jest Maryja. Starali się zrozumieć jej relację w stosunku do Jezusa Chrystusa i do Boga Ojca oraz rolę, jaką odegrała w historii zbawienia. Tą sprawą zajmowały się sobory powszechne, szczególnie Sobór Efeski, który w 431 roku uznał, że Maryja jest Matką Boga, Bożą Rodzicielką, po grecku Theotokos. Kiedy biskupi zgromadzeni na synodzie ogłosili tę prawdę w Efezie, cały lud wiwatował z radości. To orzeczenie przyczyniło się do rozwoju kultu liturgicznego Maryi. Świątyniom nadawano odtąd wezwanie Matki Bożej, zaczęły powstawać ikony maryjne oraz utwory literackie, głównie hymny poświęcone Maryi. Najbardziej znany i popularny jest akatyst, czyli hymn śpiewany na stojąco, liczy w najbardziej popularnej wersji 24 zwrotki. Kto kocha, ten ją podziwia, kto zbyt docieka, zawstydzi się, iż nie mógł poznać matki, która zrodziła jako panna. Za wielka jest, by dała się wyrazić słowem, mówił święty Efrem Syryjczyk, tworzący w IV wieku. Natomiast żyjący 3 wieki później święty Jan Damasceński zwraca się do Maryi słowami: my, rozbitkowie w oceanie życia, mamy w Tobie, Boża Rodzicielko, port zbawienia. A Ormianin, święty Grzegorz z Nareku, nazywa Maryję różą z diamentu, którą ranne zorze otuliły szatą purpurową, a pod szatą purpurową białą perłą nenufar zalśnił, szafranowy pełen soku owoc. Ta poezja była śpiewana podczas liturgii jako hymny sławiące Maryję. Każdy z nas wychwala Matkę Bożą tak, jak potrafi najpiękniej, gdyż jest najlepszą z matek.
Kyrie eleison, Chryste eleison, Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko łaski Bożej, módl się za nami. Matko miłosierdzia, módl się za nami. Matko nieskalana, módl się za nami. Matko Najczystsza, módl się za nami. Matko Dziewicza, módl się za nami. Matko nienaruszona, módl się za nami. Matko najmilsza, módl się za nami. Matko przedziwna, módl się za nami. Matko dobrej rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno roztropna, módl się za nami. Panno czcigodna, módl się za nami. Panno wsławiona, módl się za nami. Panno można, módl się za nami. Panno łaskawa, módl się za nami. Panno wierna, módl się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo Módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Królowo świata, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Prosimy Cię, Panie Boże, dozwól nam, sługom Twoim, cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała, a za przyczyną Najświętszej Maryi, zawsze Dziewicy, racz nas uwolnić od doczesnych utrapień i obdarzyć wieczną radością przez Chrystusa Pana naszego.
Amen. Pod Twoją obronę
Uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani, o Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. O Pani, o Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Boże Ojcze Wszechmogący, usłysz wołanie Twojego ludu dotkniętego chorobami duszy i ciała.
Święty Boże,
Święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami.
Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od nagłej
niespodziewanej
śmierci zachowaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Spraw, Boże, abyśmy cieszyli się zawsze Twoim błogosławieństwem i wychwalali Cię za wszystkie dobrodziejstwa. Otocz szczególną opieką służbę zdrowia, umocnij chorych i daj wieczne odpoczywanie zmarłym. Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie. Święta Maryjo, uzdrowienie chorych, wszyscy święci i święte Pańskie.
Módlcie się za nami. Przed tak wielkim sakramentem upadajmy wszyscy wraz. Niech przed Nowym Testamentem starych praw ustąpi czas. Co dla zmysłów niepojęte, niech dopełni wiara w nas. Bogu Ojcu i Synowi hołd
Po wszystkie nieśmy dni, podaje wiek wiekowi hymn triumfu dzięki czci, a równemu im duchowi niechaj wieczna chwała brzmi.
niech
Amen. Módlmy się. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki. Daj nam taką czcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie. Chwała i cześć Jezusowi. Chwała, niech będzie chwała, tak Jemu chwała i cześć. Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie. Chwała i cześć Jezusowi. Chwała, niech będzie chwała, tak Jemu chwała i cześć. Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie. Chwała i cześć Jezusowi. Chwała, niech będzie chwała, tak Jemu chwała i cześć. Chwalcie łąki umajone, góry, doliny zielone. Chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Co i gra z morza falami, w powietrzu buja skrzydłami. Chwalcie z nami Panią świata, jej dłoń nasza wieniec Ona dzieł boskich korona, nad anioły wywyższona, choć jest Panią nieba ziemi, nie gardzi darem naszymi. Wdzięcznym strumyk i mruczeniem, ptaszyńta słodkim kwileniem, i co czuje i co żyje, niech z nami chwali Maryję. I co czuje i co żyje, niech z nami sławi Maryję.